Witajcie, tutaj Wrona.
I Xavier.
E,
O!
właśnie tutaj nic chyba więcej nie ma. Dobra.
Hmm.
Hmm, to będzie prezbiterium.
Wiecie. A. Coś mówili o prezbiterium. Możesz wejść, no. Nie mamy na razie innego wyjścia.
O, ale więzy. Wygląda jak więzy Agrippy.
Tak. Gripa z jednej strony. Nie wiadomo, ile tutaj żyje.
O, rytuały.
O. <laughs> Ale krzesiwo musi być. To jest najśmieszniejsze.
O. Skąd wiesz, Danielu? <laughs>
On to uprawiał, mówił.
A, i tutaj bili po głowie młotkiem.
Na pewno. Ale nie, oni raczej się z nim bardziej bawili. Zamknij drzwi.
Dobra. <laughs>
O Jezu, co się stało?
August eighteen thirty-nine. The blood wards are failing. The shadow beckons, and its cry disarms my actions.
Jezu!
Hurry, no time to spare.
Co to jest? A to chyba jakieś wspomnienie amnezji.
Kill another. Alexander produces a knife. He wants me to cut the flesh.
To jest jakiś...
Do it.
Więzień, on żyje.
Save yourself. He is a murderer, Daniel. He is evil. A cold-blooded killer.
On nie zabijaj go.
Hurry. Alexander, you must let me be. I have to concentrate. Paint the man, cut the lines, cut the flesh, watch the blood spill, let it come.
Nie mogę! A mogę wyjść? Mm, ale...
Please, I didn't do anything. Paint the man, cut the lines, paint the man, cut the lines.
Keep the man.
Leave the man cry. Ah, ah. Now you see.
O, chore.
Hm, zleksza.
Well, one life for another. You hear me, guardian of the orb? I did all this for you.
Jesteś chory, Daniel.
Once more,
<laughs>
To raczej Aleksander jest chory, bo go zmuszał do tego.
my domain.
Nie.
No nie.
No idź tam. To raczej jest dalej spoiler.
Alexander, there isn't much time. I can feel it. We must act swiftly. I will do whatever it takes.
Ta. A to co?
To było wspomnienie Daniela.
Tak. Niezbyt jakieś imponujące.
Chore.
Jezu, on tu wisi.
Ale martwy.
O.
<laughs>
Ojcz.
She deserves that little bitch.
Jest chore.
Dobra, na dół.
Słyszałeś? A raczej Daniel nie był zbyt nie za tym, aby robić coś tym ofiarom, bo przed chwilą nieźle wyklął Aleksandra.
E.
Zaraz wracam.
What are my intentions, Daniel? Salvation. It used to be yours, but now you only seek misplaced revenge. How do you justify your violence? Is it for the greater good? Are you doing the world a service? It is you who caused all this pain and death. If you had accepted your fate and submitted to the orb when you first discovered it, none of this would have happened. It is curiosity in league with your selfishness that is killing us both.
O, Aleksander stara się nas obwinić za to.
Ja bym ci radził trzymać się ścian, bo w takich zawsze krzyżówkach lepiej się trzymać ścian.
Dobra. <laughs>
Próbuj przejść.
Dobra.
O kurwa.
Tutaj coś jest.
Tak.
Dziwna muzyka.
Ech. Może lepiej cicho. To jest najgorsze, bo chyba on nas widzi, a my go nie.
My nic nie... No właśnie. Zdawało mi się.
Na wprost są drzwi? Nie.
W ogóle nie wiem, dokąd iść. Daniel. Nie panikuj.
Oba są się dupcy.
No. Yy, notatki. <laughs> Bo
Dobra. Pewnie tu będą te części kuli, no. Musisz kontynuować.
pewnie połowa z nich tutaj będzie. Bo była inna brama otwarta.
Prezbiterium jest duże.
Bo zbliżamy się do końca gry.
Tak, bo... Gdzie, gdzie? No.
To jest tylko... Dzwonek to raczej nie jest. O, na wprost drzwi.
Nie, Ha.
The wheel is good for keeping your victim still during the procedure. They can be bound around the circumference or simply stretched across, tying limbs to the spokes and rim. All tools are by this point useful, and you may administer the torture in any way you like. But the forte of the wheel is the gaps. When you have decided that the victim shall die, you can smash their limbs with a hammer, making them fold in between the frame.
But they'll die. Too quickly, I mean.
No, don't worry. The human body is much more resilient. They can survive for days until they finally succumb.
Mm, imponujące, brzmi jak nazistowskie tortury, bo na tym one polegały.
What? To był safe?
Weź jeszcze raz to przeczytaj.
Nie mogę.
O Jezu.
Hmm. Nie, to nic nie daje. Tutaj by musiał być ktoś żywy. Wow.
O Jezu. Sobie wyobraź, co musieli z tym robić.
W ogóle dziwny obraz się zrobił.
Jedna część kuli.
Bardzo dobrze.
Co to za alarm? Skąd w ogóle to jest? Nie? Słyszysz?
Tak.
Albo to jemu dzwoni w uszach.
Hmm, no. Chodźmy dalej, nie?
Pamiętaj, że musisz się trzymać ściany, bo cały czas... Teraz na prawo. A nie, tutaj jest prosto. Że iść prosto i w, ter- i w prawo.
Mhm.
W każdym razie, no w tym momencie nie mamy zbytnio co do powiedzenia, bo e, wiecie tyle co my. Właściwie my wiemy tyle co wy. Trawa. <laughs>
Hmm. Właściwie to mógłbym powiedzieć o naszej kolejnej serii po amnezji.
Może na razie nie jest to odpowiedni moment. Przejdź po tym zawalonym.
Jak?
E, wejdź, najpierw skocz na to. Na to pierwsze, tak?
Jej.
I don't.
Stwórz, no spokojnie. A, drabina.
<laughs> O.
No, udało ci się. No idź, idź, idź.
Help her. Find a way.
Którą...
Pamiętaj, trzyma się ścian, bo...
O, jest...
O, rozbij ją.
Czym?
Młotkiem spróbuj. <laughs> Nie, widać, prymityw, prymitywne metody zawsze działają.
O, krówka. Kolejne wspomnienie?
O, kolejna tortura. Zdrajca nie wiedział, co myśleć, gdy został wepchnięty do mosiężnego byka, dopiero gdy ogień zaczął ja. <laughs> Wyobraźcie to sobie.
Hmm. A.
Parzyć mu skórę i gotować jego ciało.
Dobra. <laughs> Nie zamierzam.
Tam coś pisało o głowie byka. Jeszcze.
Coś mu tutaj...
Aha, ten głos.
<laughs> Pewnie tutaj znajdziemy fragment kuli.
Nie wiem, dotknij jego głowy.
Nie mogę. Jest tu kto? Hmm. Ile mamy fragmentów?
Dwa.
Tak. I każdy ma inny kolor.
Nie, jeszcze nie.
Nie, nie, nie.
Jakiś klej. <laughs>
<laughs>
No dobra, idź.
Nie podoba mi się ten pomysł. <laughs> Moja stała obrona.
Nie było tam na pewno jakiejś dźwigni?
Na pewno. Ale mi się tutaj nie podoba.
Musisz wrócić chyba na drugą stronę, lub nie.
Wolę iść ciągle prawą stroną, w końcu wrócimy.
Ta.
No nie. <laughs> Zapuścisz się tam? Dziwnie obraz się trzęsie. I w ogóle.
Teraz nierozsądnym by było zapalić lampę.
Nieroz... Jest! O nie! Nie mam broni!
Schowaj się za tym.
Nie, szukam mojego kamienia.
Schowaj, schowaj się tu.
Ale co te potwory robią tutaj?
Spacerują.
Nie no, spróbuj powoli iść prawą stroną.
Prawą stroną już byłem. <laughs> Spotkałem Zenka, ale drugą wersję.
No, ale musisz w końcu na drugą stronę przejść.
Może po prostu pobiegnę.
Nie, to będzie nierozsądne. Idź powoli. Póki jesteś kryty przez to, to... Ale klimacik niezły to zrobili.
O, jest. Widziałeś go?
Próbuj nie patrzeć się na niego.
Próbuję. <laughs> Uwierz mi, próbuję.
Slalomem. On jest chyba groźniejszy od Zenka.
Nie odwracamy się. Przed siebie. Eee, help me. Jo! <laughs> No!
Jezu, slalomem!
No co ja robię?
I teraz na wprost. Ciekawe, jak długo uda nam się go zwodzić.
Zenek. Oh, fuck.
Szajse, dotknął. Jest, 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 jest!
Uhuhu. Dobra. <laughs>
Ale udało ci się uciec.
Udało się. Złaźcie ze mnie, złaźcie ze mnie.
Ale i tak będziesz musiał tutaj wyjść.
No, złaźcie ze mnie.
Dobra, idź naprzód.
<laughs> A.
Powinny zejść.
Hmm.
A, tu byliśmy. Musisz, musisz się tam wrócić i iść na drugą stronę.
No właśnie. Nie, nie. Nie, my już tam byliśmy, wszystko było zwiedzone.
Na pewno?
No. Teraz y, ten, do drugiego pomieszczenia, ty musisz iść.
Aha, dobra.
Więc y, tutaj żegna się Wrona.
Xavier.